Jo, wsparajcie mali, cudowni i niebiesko-zieloni i wszyscy zadowoleni i pokolorowi. Tutaj w tej parafii cudowności, miłości, radości doznawali magisowości, magis, czyli bardziej znaczyło ojciec Stanisław Tabis, założyciel, to było, to się działo, to wykwitało. Tu Pan Jezus był troszkę inny, ale zawsze rodzinny. Tu znajdziecie dużo pomocy Ukraińcom i radości, miłości, tak? Tyle rzeczy, co tu się dzieje w parafii jezuitom składamy ad maiorem Dei Gloriam i na żadnej tu nie ma mafii, ale zawsze w pozytywnej ciężkowości biorą chleb powszedni i rozdają w nowości, tak, posłuchajcie ich miłości. Kiedyś augsburska parafia, tutaj protestantyzm, kiedyś sala gimnastyczna i teatralizm, a bo było gdzie indziej przed wojną i po wojnie, więc pamiętajcie o GRB na tej stolnie, co tam wam się pokręci w głowie, tak jak mi, ale dziś dzień jest zdrowy, więc złóżcie modlitwy za więcej kapłanów. Mamy tylko jednego młodego, już niedługo wyświęconego, więc Janka pozdrawiamy, jezuitę z parafii, więc trzymajcie się i dawajcie epitafii cudownego z Panem Bogiem. Jak to mówią, króluj nam Chryste, zawsze miejcie to serce czyste.